No i zobaczcie, pompy już mamy na wierzchu, obie. Tutaj powiem Wam tylko, że dodatkowo musiałem jeszcze rozkręcić sobie... Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Troszkę tutaj chyba dzisiaj ciemno, ale myślę, że ogarniemy sytuację. Jak widzicie, mamy przed sobą małe pudełko. Pewnie już wiecie, co to jest, bo przeczytaliście opis. Ale zanim zaczniemy wymieniać pompę, tak, bo to jest pompa podciśnienia, jak widzicie, firmy Borsuk and Borsuk. Zanim zaczniemy wymieniać, może powiem Wam dlaczego, jakie miałem objawy i co się stało. Problem ten już się pojawiał u mnie od dłuższego czasu, aczkolwiek nie zawsze. Oczywiście wywalało mi spiralę na liczniku i czasami check engine. No i oczywiście nie, pita-, nie pytałem w grupie, tak, bo dobrze wiecie, że to może znaczyć milion błędów. Oczywiście diagnoza komputerowa, no i diagnoza pokazała na gruszkę turbiny oraz ten zawór, który steruje gruszką. No i pierwsze co, no to właśnie pomyślałem, że no faktycznie może coś z tym, no i już ten zawór sobie nowy zamówiłem. Ale nie wymieniałem go jeszcze, jeździłem dalej, zrobiłem chyba ze dwa tysiące kilometrów i ten błąd nie wywalał. Później znowu zrobiłem z pięćset i ten błąd wywalił. Mówię, no aha, trzeba się wziąć jednak za robotę. Ale znów skasowałem, pojechałem Holandia, Polska i znów nic się nie działo. Także troszeczkę już to było dla mnie dziwne, no ale zawór miałem już kupiony. Ale po jakimś czasie zauważyłem, że dzieje się to tylko niemal po odpaleniu auta, czyli odpalamy auto i po kilku sekundach, yy, ten błąd nam się pokazywał, nie jadąc w ogóle autem. No i tutaj już coś było dla mnie podejrzane, bo równocześnie z tym auto czasami tak dziwnie odpaliło. Nie wiem, jak wam to opisać. A jak wiecie też, żeby odpalić automata, trzeba przycisnąć hamulec i troszeczkę mi wpadła noga, można powiedzieć, w podłogę. No i to właśnie było tym takim objawem, który troszeczkę rozjaśnił mi umysł, bo jak pamiętam, szukałem objawów tych błędów, które mi się pokazały. Znalazłem gdzieś w internecie dwa czy trzy takie przypadki, że ktoś miał problem z podciśnieniem. A jak wiecie, między innymi tą gruszką właśnie i tym zaworem steruje podciśnienie. No ale co wyczytałem ważniejszego właśnie, że ktoś miał problem właśnie z pompą. Oczywiście mogłaby być jeszcze jedna sytuacja, że po prostu przewody podciśnieniowe gdzieś mogłyby być przerwane, pęknięte i traciłoby też ciśnienie, ale to by, wydaje mi się, że było cały czas, a nie y, tylko w momencie odpalania i przyciskania hamulca. Także to też troszeczkę pominąłem, aczkolwiek naprawa, wymiana przewodów to są groszowe sprawy. Gdzieś słyszałem, że nawet można to zmierzyć V C D S-em. Próbowałem, ale nie znalazłem nigdzie. A żeby kupić specjalne narzędzie, no to taniej chyba wyszło mi kupić nową tą pompę, bo koszt takiej pompy to coś nieco ponad trzysta złotych. No i sugerując się tym właśnie, co chłopaki gdzieś na forach pisali, że w kilku przypadkach Była taka sytuacja, że ta pompa po prostu nie domagała, podawała za małe ciśnienie i przez to sypało takimi błędami. Część ludzi oczywiście też wymieniało te gruszki, tak jak ja chciałem na początku, czy zawory, ale dobrze, że tego nie zrobiłem i poczekałem chwileczkę i można powiedzieć zdiagnozowałem problem inaczej. Dlatego dziś zajmiemy się wymianą takiej pompy. Tutaj wymiana nie będzie chyba aż tak bardzo skomplikowana, tak mi się wydaje. Mam nadzieję. Pompa znajduje się tutaj z tyłu silnika, powiedzmy między nałącz-, nałączeniu silnika ze skrzynią. Oczywiście tutaj od góry bardziej, od naszej strony. Tutaj, o, dokładnie tutaj, ale zanim zabierzemy się za wymianę, może tutaj zorganizuję trochę lepsze światło. No i będziemy się chyba brać za wymiankę, bo tutaj za dużej filozofii nie będzie. Tutaj, żeby było łatwiej, to pokażę Wam po prostu na nowej pompie. Mamy tylko do odkręcenia, z tego co widzę, cztery śruby, czyli tutaj ta, ta, ta i ta, oraz ściągamy przewód, którym właśnie jest podawane podciśnienie na silnik. To jest właśnie tutaj z tyłu dokładnie ten przewód, czyli ściągamy opaskę i ściągamy sobie ten przewód na bu-, na bok. No i tutaj, jak widzicie, właśnie mamy pompę. Kurczę, tutaj jest właśnie mało miejsca, żeby Wam, y, pokazać, ale możecie sobie właśnie tak jak ja wziąć po prostu na wzór nową i odkręcać te śruby cztery i ta pompa już Wam wyjdzie, bo ona się tylko w sumie na tych śrubach trzyma. Pamiętajcie, żeby wyciągnąć ją tam, y, razem z podkładką. Tutaj jest nowa w komplecie. No i później ważne będzie, żeby ustawić sobie te zęby odpowiednio tam na wałek rozrządu, który tą pompę nam napędza, ale to, y, zrobimy później, dopiero jak już będziemy montować nową. W każdym razie teraz właśnie zabiorę się za demontaż starej. Y, ogólnie mówię, no filozofii nie ma, tylko jest troszeczkę niewygodnie, bo musimy się tutaj na całym aucie położyć, żeby tam sięgnąć do tyłu, także troszeczkę się zmęczymy, ale myślę, że tyle to damy radę ogarnąć. Dobra, zabieram się na początek za ściągnięcie przewodu i tak jak powiedziałem, odkręcamy cztery śruby. No i zobaczcie, pompy już mamy na wierzchu, obie. Tutaj powiem Wam tylko, że dodatkowo musiałem jeszcze rozkręcić sobie tutaj ten czujnik różnicy ciśnień wraz z jego takim tutaj powiedzmy stojaczkiem, żeby po prostu było lepsze dojście. No i to trzeba zrobić. No i chyba tylko tyle, tak? Resztę to te cztery śruby, tak jak Wam pokazywałem. No z dojściem jest tak średnio, ale mówię, no dacie radę. Jest po prostu niewygodnie stać tutaj, trzeba się jakoś położyć najlepiej. Także bez problemu to wykręcicie. Wiadomo, teraz musimy sobie tamto miejsce w które przychodzi nam pompa, obczyścić ładnie szmatką, bo będziemy zakładać nową uszczelkę. Nowa uszczelka jest w komplecie. Tutaj jak widzicie stara była identyczna. No i co? I teraz tak jak wyciągnęliśmy, ustawić sobie tutaj dokładnie w te same miejsce nową pompę, żeby łatwiej po prostu trafić nam tutaj na wałek, bo ona musi wskoczyć w swoje miejsce. Jest taka jakby tulejka, tak, po której ona musi się wcisnąć na swoje miejsce, dlatego ważne jest to, żeby była ustawiona tak samo. No i co? No jak oczyścimy już tamto miejsce, no to wkładamy tą pompę z powrotem, tak, tak jak rozbieraliśmy, wyciągaliśmy tą. No i skręcamy wszystko po kolei, tak jak żeśmy rozkręcali. Także ja teraz się zabieram właśnie za czyszczenie tamtego miejsca na samym początku. No a później oczywiście będę tą pompę wkładał i montował, no i skręcał wszystko do kupy. Także zabieram się i działam. No i pompa siedzi na swoim miejscu. Wszystko jest poskręcane, posprawdzane, pomontowane. Nie wiem, czas operacyjny takiej akcji to myślę, że na spokojnie, bez pośpiechu, godzinkę i załatwione. Tutaj mówię dodatkowo troszeczkę rozbierania. Właśnie tutaj chodzi o czujnik różnicy ciśnień i ten cały jego stelaż, który go trzyma. Trzeba go wyciągnąć, bo będzie wtedy większy dostęp. Poza tym no, trzeba wyciągnąć, bo tam te śruby dwie od właśnie pompy trzymają cały ten stelaż, także no, bez tego się nie obędzie, ale mówię, to nie jest jakiś duży problem. No i co, no odpalam teraz auto, pojeżdżę, posprawdzam, no i zobaczymy, czy ten błąd się będzie pojawiał. Mam nadzieję, że już będę miał spokój, że już nie będę miał tego błędu. No zobaczymy, no jak jesteście ciekawi, no to pytajcie w komentarzu, bo na pewno ten film będzie opublikowany trochę później, także yy, zanim nastąpi publikacja, to ja już na pewno kilkaset albo kilka tysięcy na pewno kilometrów zrobię, także będę już chyba wiedział na sto procent. No a ja chyba tym optymistycznym akcentem zakończę już ten film. Mam nadzieję, jak zawsze, że Wam się on przyda. Będziecie mogli skorzystać przy wymianie takiej pompy, jeżeli będziecie mieli podobny problem. Także będziecie mogli sobie zerknąć, jak taką pompę wymienić. Oczywiście też zapraszam Was na mój kanał. Tam macie sporo takich filmów, różnych poradników. Także też korzystajcie, jeśli filmy Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie kanał. Zapraszam też Was na Facebook, na grupę A sześć C siedem. A my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!